Philippos Asset między deklaracjami a rzeczywistością. Co naprawdę kryje phasset.net i powiązana z nim platforma user.privateacol.net? Philippos Asset Management, dostępny pod adresem phasset.net, przedstawia się jako globalna firma inwestycyjna oferująca zarządzanie aktywami i strategię wzrostu kapitału. Strona wygląda profesjonalnie, estetyczny układ, korporacyjny język, hasła o stabilności, bezpieczeństwie i doświadczeniu. Na pierwszy rzut oka można odnieść wrażenie, że to wiarygodna instytucja finansowa. Jednak już po krótkiej analizie widać, że ten wizerunek nie ma żadnego potwierdzenia w faktach. Brakuje informacji o licencji, organie nadzoru czy siedzibie spółki. Nie ma danych o osobach zarządzających ani numerów rejestrowych. To nie jest zwykłe przeoczenie, to celowe działanie mające ukryć prawdziwą naturę projektu. Sekcja o nas, która w przypadku każdego uczciwego podmiotu finansowego powinna być źródłem podstawowych informacji, w przypadku Philippos Asset ogranicza się do ogólnikowych fraz o globalnym doświadczeniu i wieloletniej obecności na rynku. Nie wiadomo jednak, gdzie ten rynek miałby się znajdować. Nie podano żadnych dokumentów, które potwierdzałyby istnienie spółki w rejestrach gospodarczych, ani żadnej instytucji, która sprawowałaby nad nią nadzór. Zamiast przejrzystości mamy więc język marketingu, stworzony wyłącznie po to, by zbudować pozory zaufania. Analiza techniczna domeny phasset.net potwierdza wątpliwości. Strona została zarejestrowana niedawno, a wszystkie dane właściciela są ukryte. Serwery znajdują się za siecią Cloudflare, co uniemożliwia ustalenie faktycznego operatora. Taka konfiguracja jest charakterystyczna dla projektów o krótkim cyklu życia, działających do momentu, aż napłyną pierwsze skargi. Wówczas domena znika, a cały system odradza się pod inną nazwą. To wzorzec znany z licznych przypadków internetowych oszustw finansowych. Jeszcze bardziej niepokojący obraz wyłania się po analizie powiązanej platformy user.privateacol.net, na której odbywa się logowanie użytkowników. To osobna strona, niepowiązana formalnie z phasset.net, pozbawiona jakichkolwiek danych o właścicielu, zabezpieczeniach czy certyfikatach SSL. Nie ma tu śladów szyfrowania, oznaczeń zgodności z normami bezpieczeństwa, ani informacji o tym, jak chronione są środki klientów. Brak również jakiegokolwiek dowodu na to, że platforma ma połączenie z realnym rynkiem finansowym. Brak interfejsów API, danych giełdowych czy dostawców informacji sugeruje, że użytkownik widzi jedynie symulację, cyfrowy interfejs stworzony, by wzbudzić wrażenie profesjonalizmu. Zestawienie tych dwóch domen pokazuje typową strukturę ryzyka.
Phasset.net pełni funkcję marketingową, ma przyciągać potencjalnych inwestorów userprivateecall.net, imituje zaplecze techniczne, ale bez żadnych dowodów na faktyczne działanie. Brak rejestracji w instytucjach takich jak FCA, CySEC, KNF czy BaFin potwierdza, że Philippos Asset Management nie jest legalnie działającą firmą inwestycyjną. W praktyce oznacza to, że każdy, kto przekaże swoje dane lub pieniądze tym podmiotom, naraża się na poważne straty. Nie istnieją żadne gwarancje ochrony kapitału ani prawne możliwości dochodzenia roszczeń. W momencie, gdy użytkownik spróbuje wypłacić środki, kontakt zwykle zostaje zerwany. To klasyczny schemat działania fałszywego brokera, tworzenie iluzji profesjonalizmu, dopóki inwestorzy nie zażądają zwrotu pieniędzy. Brak nadzoru, anonimowa struktura i młoda domena to sygnały, których nie można ignorować. Wszystko wskazuje na to, że projekt phasset.net jest kolejnym przykładem oszustwa inwestycyjnego, łącznie z przecinkiem działającego w oparciu o wizerunek i emocje, a nie o realne usługi finansowe. Jego reputacja w sieci jest negatywna. Coraz więcej użytkowników ostrzega przed próbami kontaktu ze strony osób podających się za doradców Philippos Asset. Podsumowując, Philippos Asset i powiązana z nim platforma user.privateecall.net nie spełniają żadnych standardów przejrzystości i bezpieczeństwa. Nie istnieją dowody na ich legalność ani na faktyczne powiązania z rynkiem finansowym. W rzeczywistości to projekt o wysokim ryzyku, zaprojektowany w taki sposób, by wyglądał profesjonalnie, a jednocześnie pozwalał jego twórcom działać w pełnej anonimowości. Najrozsądniejszą decyzją jest unikanie kontaktu z tym systemem, nie przekazywanie żadnych danych ani środków i zgłoszenie wszelkich prób kontaktu odpowiednim instytucjom finansowym. W świecie finansów brak przejrzystości nigdy nie jest przypadkiem. To sygnał ostrzegawczy, który w przypadku Philippos Asset powinien być traktowany bardzo poważnie.